Jak rybia łuska wpływa na twoją codzienność? Jak ona ją determinuje? Co możesz robić, czego nie możesz?
Tutaj też zawsze się zastanawiam, co mówić, jak też opisywać tą sytuację, bo...
Czy musisz swoją skórę jakoś w sposób specjalny pielęgnować na przykład?
Tak, tutaj
Czy to cię boli? O.
dzień zaczyna się od kąpieli w olejku natłuszczającym i tak naprawdę nie ma możliwości, żeby zaczął się inaczej. A tuż po tym smarowanie całego ciała jakąś maścią, która natłuszcza i zmiękcza.
Mhm, mhm.
To jest taki stały element, którego nie mogę pominąć. Muszę tym zacząć, żeby rzeczywiście funkcjonować tak swobodnie też, dobrze się czuć.
Mhm.
Na ile to jest też możliwe zniwelować to ciągłe też sypanie się skóry, bo to jest taki element też codzienny, który akurat mnie krępuje mocno. No ale to jest taki dwa stałe elementy dnia codziennego, których pominąć nie mogę, ale tak naprawdę jak to się wydarzy, no to już dzień trwa i jest już po prostu też normalnie, o tak.
Mhm.
To nie ma tak, żebym całe musiała życie, nie wiem, podporządkować chorobie, bo nauczyłam się też funkcjonować, nauczyłam się też dbać o tą skórę. Mam przy sobie w razie czego jakieś kosmetyki
Mhm.
lub właśnie na przykład okulary na zewnątrz, kiedy, nie wiem, jest większy wiatr, czy nie wiem, słońce w upały. <laughs> Czasami się zdarza, że nie funkcjonuje, bo moja skóra nie wytwarza potu, więc też nagrzewa się w takie bardzo gorące dni i to też inaczej już też odczuwam.
Mhm. Możesz jakąś aktywność fizyczną uprawiać, Basiu, czy ta choroba ci to też uniemożliwia?
Jak się nauczyłam jeździć na rowerze, to bardzo pokochałam rower. <laughs> I tak naprawdę można było mnie na rowerze znaleźć gdzieś na mieście o każdej porze roku. Do innych aktywności musiałabym znaleźć motywację.
Mhm.
<laughs>
Okej, rozumiem. Jesteś dzisiaj dorosła. Jak sobie wyobrażasz swoje dorosłe życie i co chciałabyś robić w tym dorosłym życiu? Jakie są twoje, Basiu, największe marzenia?
<laughs> Przyznam szczerze, że na ten moment już w bardzo wielu próbach też i szukania pracy i jakiegoś też takiego zawodowego miejsca na ziemi, to trochę mam dylemat już.
Mhm.
Już nie do końca wiem, co bym na ten moment chciała, tak, gdzie bym się dobrze czuła.
Chciała robić? Ale poczekaj, powiedziałaś po bardzo intensywnym szukaniu pracy. Co chciałaś wykonywać? Czy dostawałaś odmowy?
Ja jeszcze przed maturą zaczęłam szukać pracy.
Mhm.
Niby tak najdłuższe wakacje życia, ale ja już tak <laughs> już myślałam o tym, żeby zacząć po maturze zarabiać.
Mhm.
I w tamtym czasie, tak mniej więcej przez rok albo nawet ponad, bardzo intensywnie działałam w kwestii szukania pracy opiekunki.
To się też wiązało z moim wielkim pragnieniem bycia mamą, więc jakoś tak stwierdziłam, że odnajdę się może w taki sposób zawodowo.
Mhm.
Ale tutaj, no tu chyba najwięcej w ogóle CV wysyłałam, najwięcej rozmów przeprowadziłam, nie wiem, czy to przez internet, czy nawet na żywo. Natomiast nigdy tak naprawdę nie udało mi się dłużej w tym utrzymać.
Dlaczego? Myślisz, że przez chorobę?
Znaczy, właśnie szczerze mówiąc, nigdy nie dostawałam takiej konkretnej odpowiedzi.
A wolałabyś?
Tak, chciałabym wiedzieć tak, co naprawdę było powodem, czy bardziej na przykład moja skóra, czy bardziej moja niepełnosprawność, czy jeszcze coś innego.
Mhm.
Więc no, takie akurat doświadczenie w tym pracy mam, że nigdy nie słyszałam powodu.
Mhm.